Za kiblem, koło kibla tego na ziemi, co leży.
Nie żyje, ale dostał i jest nieprzytomny, a ja nie żyję.
Ta.
Wygierowany.
Ta, a mi się giwera zacięła.
Dobra, Michał, dobij go, dobij go i zrzuć lód na ziemię.
Dobij go, z kolby.
Każdy
Nie mogę go dobić, kurwa, nie trafiłem.
Z kolby ładuj.
Zabiłeś go?
Ta.
Dobra, zrzucaj lód na ziemię kompletnie.
Nie, nie, nie zabiłem.
Towara tak samo.
Nie zabiłem.
Nie zabiłeś.
Kurwa, on ma... Chuj, ten, nie zabiłem go, kurwa, mówię ci. Wstaję, gościu, kurwa.
To też pistola.
Nie mogę, kurwa, nie mam. A!
On wygierowany chuj.
Spierdala.
Gdzie ucieka?
W kontenerze jest.
Dobra, biegnę to.
Ja pierdolę, kurwa, wywaliłem w niego w chuj. On ledwo żyje.
Ale to był też nieprzytomny, czy nie?
Kurwa.
Tak, nieprzytomny. Ja dostałem od niego i on dopiero stracił przytomność. Ja pierwszy strzeliłem, ale on stracił przytomność dopiero jak mnie zabił. Jak ja padałem, to widziałem, że on traci przytomność. Nie?
Ja pierdolę, serwer zamykany jest.
Teraz.